Cześć, mam na imię Jarek. Teraz mały update jesiennych owoców i warzyw. Dużo się tego pojawiło, szczególnie teraz mają super fantastyczny smak i zapach lata, bo rolnicy przestali dodawać nawozów, także chyba teraz pod koniec lata mają najlepszy smak owoce i warzywa. Jak zwykle dużo arbuzów lokalnych, a to nawet nie wiem, jak się nazywają te brzoskwinki. Są takie płaskie, słodziutkie. No i banany. Banany po tym, jak zacząłem prosić tutaj, żeby sprowadzali zielone banany, bo żółte banany nie smakują i bardzo szybko się starzeją, zaczęli sprowadzać takie zielonkawe banany. Poza tym są o wiele lepsze i ciekawsze w smaku. Dużo brzoskwiń. To już jest ostatni rzut brzoskwiń. Mamy 3 zbiory brzoskwiń co roku. Te są takie duże jak ręka, możecie zobaczyć, jak pięść. Także kawał brzoskwini jest. Parsymonki, czyli to są bliscy kuzyni pomidora. Ja osobiście je bardzo lubię, a najbardziej lubię je suszone. Potężny zastrzyk energii, antyoksydantów oraz <coughs> fiber. Tutaj mamy zielone winogronka, czerwone. Teraz za pół darmo rozdają te winogrona praktycznie. A każdy sklep ma owoce spadki. Tutaj są spadki. Ja czasami je biorę na sok, ale ostatnio jakoś nie znajduję nic ciekawego. Dużo soków robię. Mango z Filipin są potężne, ale muszę przyznać, że są kwaśne jak diabli. No i ulubione figi. Figi pojawiają się tutaj z południa Chin. Fig jest bardzo dużo o tej porze roku i teraz staniały. W zimie znowu pojawiają się, ale są drogie. Śliwki węgierki. Co tutaj jeszcze mamy? Takie malutkie spadki śliwki. Nie wiem, do czego one służą, te śliwki. Ale są fajne, bo kupiłem je wczoraj, dobre w smaku są. I tu jest ciekawy owoc. Nawet nie wiem, jak się to nazywa, muszę zobaczyć. W środku jest taki żółty owoc w tym papierku takim, w tej szypułce. Kwaskowato-winny. Oznaką jesieni i zimy są pojawiające się mandarynki. Także mandarynki oraz świeże białe daktyle. To są daktyle właśnie. Tak wyglądają daktyle, niezesuszone daktyle prosto z drzewa. Są czarne i białe tutaj wymieszane. Najbardziej mnie frapują te winogrona tutaj lokalne. Wyglądają jak z plastiku, jak nieprawdziwe. Nie wiem, jak oni to robią i Wyglądają cudownie, smakują też cudownie. Kiwi już tutaj rośnie w Chinach, także już nawet nie sprowadzają z Nowej Zelandii, ale nigdy nie byłem fanem tego. Także. No i znak jesieni, jabłka. Patrzcie, jakie piękne jabłka. Jabłka są ogromne, bardzo duże, bardzo soczyste. Są takie ciepłe w smaku, czuć zapach słońca. I tutaj takie zielone jabłuszka też troszeczkę bardziej kwaśne. Wszystko raczej przypomina europejskie owoce. Zresztą większość owoców do Chin dotarła z Europy i z Ameryki Południowej. Granaty. Ja z tym zawsze się morduję, z tym granatem. Nie kupuję granatów, bo ona dubania i szturania w tych pestkach jest tyle, że potrafi całkowicie zniechęcić. Jeszcze raz, tutaj są troszeczkę inne. To są lokalne mandarynki. Skóra sama od nich odchodzi. A z warzywek. Warzywka są tradycyjne, czyli w chińskiej kuchni na zielono wszelkiego rodzaju owoce eggplantowo-squashowe. To jest podstawa japońska rzodkiew. My to nazywamy japońska rzodkiew, ale to u nich to jest po prostu rzepa wszelkiego rodzaju. No i oczywiście widzicie, maszando. Tutaj bardzo dużo pojawia się tych małych dyń. Bardzo słodziutkie są, muszę przyznać. Chińczycy je robią na parze, z dodatkiem troszeczkę cukru. Ciekawostką jest, że w chińskiej kuchni w gotowaniu dominuje czerwona cebula. Dodatkowe następne szpinaki, nie szpinaki, trawy rosnące w wodzie, pączek lilii. Bardzo fajnie się to robi na parze, bardzo smaczne. Po umyciu te płateczki są gorzkawo delikatne, całkowicie odbierają apetyt na dzień albo nawet i na 2 dni. Po zjedzeniu takiego pączka to czasami zjadam, zamawiam sobie w restauracji, no to nie jem spokojnie przez 24 godziny, jakoś wyłączają apetyt. W ogóle wszystkie owoce związane, części tej lilii, czy te liście zielone, czy te pączki właśnie powodują takie reakcje. Mała kapusta pekińska. I tutaj por wodny. Tego nie znajdziecie w Europie. Jest bardzo gorzki. To rośnie w wodzie, to ziele. Z zewnątrz jest ciemnozielony, się je obdziera i do samej takiej łodygi. No i korzeń lotosu. To jest taka tykwa wodna lotosu. Ona jest bardzo twarda, ale po ugotowaniu smaczna. W środku ma dziurki, wypełnia się ryżem. Tutaj co to mamy? A, tutaj mamy trawy czosnkowe. Także dużo tego jest. No i wracamy jeszcze raz do Dyni, wszelkiego rodzaju dyni, no i ulubiony w okresie jesiennym Chińczyków czerwony ziemniak. Na ulicach go pieką, gotują i sprzedają za śmieszne pieniądze. No i tegoroczne pomidory. I to nie są szkoleniowe, tylko to są normalne pomidory. Są przecudowne smaku i muszę wam powiedzieć, że smakują jak pomidory i wyglądają jak pomidory. Tyle na tyle. Pozdrawiam. Chiński biznes. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 11 lat.